Ej, no kur...
Ej!
Co jest?
Nie, poważnie, bo jest zakrwawione prześcieradło, ktoś tam leży. Wzywania na 997 albo 112. Znaleźliśmy chory wózek inwalidzki w opuszczonym szpitalu psychiatrycznym.
Tak jest.
Wy zostawiliście z wyrole 5000 łapek, a my musimy zamontować tą kamerę do wózka, żeby zobaczyć, czy ktoś jeździ.
Tak jest.
Dodatkowo mamy jeszcze kulę. To wszystko zdarzyło się w jednym odcinku wcześniej. Czy wy to ogarniacie? A Grześ nadal nie schudł.
I teraz tak. Widzowie, mamy do wyboru prostą rzecz.
No.
O Jezu. Kurde, jak to się blokuje, stary.
A, kamienie.
Rozwaliłeś to.
O Jezu, nie posta.
Wózek.
Co?
Przebiłeś.
Ty, jest autentycznie skrzywiony, czy mi się zdaje?
No, troszkę.
Nowy wózek, nawiedzony.
Montujemy kamerę do wózka albo do pomieszczenia.
No.
I drugie z ukrycia.
Nie no, jeżeli tak jak kulę ktoś by zabrał i korzystał z nich albo z wózka, to chyba lepiej do wózka przymocować, żebyśmy nagrali.
Dobra, drugie z ukrycia i na pomieszczenie.
Tylko czy on nie wyrzuci tego?
Nie, nie wyrzuci, stary. Jak przymocujemy, tylko musi być ukryte to dobrze.
Dobra.
Czekaj, gdzie ty to montujesz? Tutaj?
Znaczy, wiesz dlaczego to montuję? Bo nie ma światła, nie będzie to migało ani nic, będzie czerwone.
Jak mamy Ulazi? Ja to mogę tu zamontować Ulazi, niech mu doświetli.
To i tak w nocy nagrywa po ciemku.
No w sumie tak, dobra, lecimy.
Więc
A partnerem odcinka oczywiście jest nie kto inny jak gra Shakes and Fidget. Bardzo ważna akcja, możecie zagłosować na mój wizerunek w grze. Koniecznie wejdźcie, link w opisie, to jest bardzo ważne dla mnie. Zagłosujcie, proszę was. Na pewno mi tym pomożecie. Oczywiście gameplay na końcu odcinka, więc warto zostać do końca.
zobaczcie po ścianach, czy nie ma metalowych drutów.
Nope.
Tu?
Ej, weź to.
Jest, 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 jest. Ja. O to chodziło. Druga rzecz, panowie, jeszcze... Halo, halo? Dzień dobry, widzowie. Zrobiłem jeszcze jedną rzecz. Tam jest za Mariuszem dziura w ścianie. Jak się obrócicie?
Tam wchodzimy do pokoju.
Tu. I tutaj wchodzimy do pokoju za ścianę. I nagrywamy po prostu. Też czekamy tutaj z drugą kamerą. Jest to opcja, co nie?
No i tyle.
Złaź z tego wózka.
No, let's go.
<laughs> Idziemy, no dobra, do tamtego pomieszczenia w takim razie.
Aha! W tym momencie.
Czas go ująć. Dobra, w takim razie jedna osoba musi pilnować tego wejścia, dwie. A jedna musi oglądać GoPro w tym samym czasie.
Kamerą trzeba zajrzeć tam.
To ja będę w takim razie GoPro obsługiwał, a wy we dwóch albo jeden. Trzeba przez tą dziurę teraz.
Wystarczy, stary, patrz. Tak zrobić. Na to? O Jezu, ile tu jest komarów!
Co?
Tu jest lęgowisko komarów.
No.
I teraz patrz.
Nie wiem, czy
A! Jezu mnie, dobra.
z Ulanzi da się.
Ich jest, ej.
I patrz, teraz sadzamy i będzie widać. Uwaga.
Jest git? Dobra, kamery są rozstawione tam do środka. My powinniśmy nagrać jeszcze tą przez tą dziurę i ogólnie oglądać na żywo wszystko.
Tak. I nasłuchiwać, czy idzie, stary.
I będziemy wiedzieć, czy on tam jest właśnie. Wchodzimy w takim razie.
Patrz, normalnie wszystko się sypie. Patrz, wszystko się sypie.
Cicho się, chodź tu, zamknij japę i chodź tu. Ty jesteś niepoważny chłopak.
Wujas. Wujas.
Straszne to jest.
Ej, w razie czego mamy drogę ewakuacji tutaj. Ej, w ogóle co tu jest?
W sumie mamy chwilę. Ej, chłopaki, jeżeli GoPro zauważy ruch jakikolwiek, to mi da na telefon znak, bo jest alert po prostu przy ruchu.
A, masz tak ustawione to?
Tak, no.
Ale zajebiście, nie wiedziałem, że ty to wyżej ten.
Jest aplikacja do tego, ściągnij se. Widzowie, dobra, potem. Teraz jest ważniejsza rzecz, naprawdę. Powiem ci tyle.
No.
Zobaczmy szybko, z czego się... To są żyletki?
Nie, ale blisko. To jest twoja stara żyleta. <laughs>
Zaraz ci zje coś za karę.
Dobra, chodźmy. Ej, tam też jest tam.
Jest dziura.
Ja stary myślałem, że tu już jest światło, a tu jest jeszcze normalnie dalej pomieszczenia.
Wiecie, w czym jest problem?
No.
Tamto wejście i cały ten wózek był właśnie przy tym. To jest za ścianą. W sensie jednym słowem to nas dzieli pół metra tam.
Mhm.
I tyle. I koniec.
Czyli nasłuchujemy, czy coś nie idzie.
Tylko czekamy aż na sygnał, więc zobaczmy chociaż tu jeszcze.
Co jest? Co jest?
O kurwa. O chujcu.
Sorry.
Ja bronię tyły. Ja tutaj jestem.
O Coś przebiegło. Co to było?
Bardzo szybko.
Ej, coś tu biegnie.
Zgaś światło, zgaś światło. Zgaś światło, zgaś światło.
Ale to serio ktoś przebiegł.
No serio, coś przebiegło.
Ja wiem. Dlatego albo oglądamy kamery, albo idziemy zobaczyć, co przebiegło.
Stary, ale to był ten gościu, to był ten typ na bank przebrany. Na 1000%, stary. Co robimy w tym momencie? Tam jest coś na bank. Ej, oni coś rozwalają.
Ktoś jest w środku. Mam nagranie z kamery. Chodźcie tutaj w tym momencie. Patrz, coś. Tam nic nie ma w korytarzu, jest pusto, czyli to jest w naszej części. Nie tam, gdzie jest kamera, nie ma nic.
Ja pierdzielę.
Idziemy zobaczyć to, czy nie?
Nie, sprawdzaj.
Nie ma szans. Nie ma sygnału nawet.
Sprawdzaj nagranie. Sprawdzaj nagranie.
Patrz.
Nic nie ma.
Zgaś to. Ej, w ogóle tamten korytarz z tymi oczami na ścianie to była jedna z straszniejszych rzeczy, jakie widziałem.
Tragedia to
Nie lubię monolitych rysunków w dużej ilości na ścianach, bo wygląda to strasznie.
Też nie lubię. Stary, to jest jedna z najgorszych rzeczy.
Jest, patrz, ruch, jest, jest, jest. Jest ruch.
On będzie szedł.
Ale ciemno w jest.
Nie.
Mariusz, jak to zrobić? Mariusz musi iść do dziury. Dobra, my oglądamy, jak zobaczymy go na kamerze, Mariusz, idziesz do dziury go nakręcić wtedy.
<laughs> Mariusz!
Nie, do tej dziury małej, tylko żeby go uchwycić kamerą.
Dobra. Dobra,
Dobra, let's go. Ej, ale czekaj, on sięga po wózek. Czekaj, to jest... Co on odwala? Ej, on idzie, Mariusz, do dziury. Zobacz go, w sensie uchwyć go w dziurze, proszę. A my sobie zaraz powiemy, co się dzieje.
Panowie.
Widziałeś to?
Zobaczcie na to.
Był? Widziałeś to samo co my?
Tak.
Spadamy stąd. Wychodźmy na dwór w tym momencie.
Wszedł głębiej w ten tunel w ogóle.
Czy idziemy tam do pokoju?
Tam słychać coś uderza, a tam chodzi typ z wózkiem. Jedyna ucieczka jest tam.
Stary, idziemy na dwór i się, stary, musimy dogadać, czy idziemy tam do pokoju, czy spadamy stąd. W tym momencie.
Ej, on zniknął.
Przecież słyszę cały czas go słyszę.
Czekaj, czekaj, zniknął. A pokój jest tylko tu do zejścia.
Co robimy, Jack?
Tam jest jasno, poczekaj. Chłopaki, tak mówicie poważnie. Spier.
Szybko w tym momencie.
3, 2, 1. Co tu się dzieje?
Stary!
3 godziny wychodziłeś stąd. Stary, dlaczego na dworze jest chillowo? W piwnicy jest strasznie jak...
Wiesz, jak mi serce wali?
Ja pierdzielę.
Stary, jak mi serce wali, jest tragedia.
Się zastanawiam, czy już blady jestem, czy zielony już. Jest tak źle, jest tak źle.
Jesteś blady i zielony.
Jest zimno.
Plecak zostawiłem. Plecak zostawiłem.
Sram w twój plecak.
Czekajcie, ja muszę iść po plecak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mamy GoPro cały czas.
GoPro zostało.
Robimy tak, ja obserwuję GoPro, ty idziesz po GoPro.
O ci
No już oglądam, musisz biec. No ja nie pójdę, byłeś ostatni.
Dobra.
Biegnij póki co, szef zabierze.
Oczywiście Jack wymyślił, że ja mam iść do tego korytarza sam. Jak ten gość tam będzie, to przecież ja jestem w dupie. Koniec. Ja pierdzielę. Gdzie jest ten GoPro? Gdzie to jest? Co to jest? Co jest grane? Chwila, kamera zniknęła. Gdzie ona była? Chwila. Dobra. A nie, jest, dobra. O, let's go. Wyłączam. Misja zaakceptowana. Wykonana. Chyba tam coś jest? Nie, dobra. Wychodzimy. Let's go.
I chyba słychać G w końcu. G, to ty?
Grzechu.
G. Co jest? G.
Powiedziałeś dwa razy to słowo, czy raz tylko?
Raz.
Które cichsze było i skąd? Jedno chwilę przed było cichsze i nie było twoje.
Serio?
Całkowicie poważnie. Tam albo tam. Jedno z dwóch, były dwa.
Na bank ktoś był, ale...
I to drugie było twoje.
Na bank ktoś był.
Ktoś za tobą szedł. Masz GoPro?
Mam.
Nice, to nam się przyda.
Ej, widzisz? Spadło coś, stary. Ktoś rzuca coś.
Czy ty znalazłeś coś jeszcze w ogóle tam, czy nie? Tak serio.
Stary, ktoś tam był normalnie. Na bank.
Ja wiem, bo słyszałem to przed chwilą. Ej, to jest schizowe, że dookoła nas wszędzie coś gdzieś jest.
Ej, coś walnęło.
No.
Ktoś coś rzucił? Ja pierdzielę, co robimy? Co robimy, Jack? Ej, ktoś coś rzuca na pewno.
Dobra.
Na bank.
No. Ja też słyszałem.
Ktoś jest na dachu. Ja powiem wam tak, jeżeli dostaniemy cegłą, to ja już wolę być zjedzony przez psychopatę. Pierwszy jadę na miejsce. Dawaj szybko. O Jezus Maria. O Jezu, wcale nie jest lepiej.
Co jest?
Jest straszniej niż na zewnątrz.
Ej no.
Ej! Weź nie rzucaj!
Kto rzuca?
Możesz nie rzucać? Ej! Jack, uważaj, żebyś nie dostał. Stary, on poszedł tam głębiej. Na 1000%.
Więc albo opcja idziemy tym tunelem, albo idziemy tym pokojem z oczami.
Ale wieje. Tam ktoś biegał. Przecież idziemy.
Idziemy tunelem.
Tunelem?
Idziemy pokojem z oczami. Nie pójdę tunelem, nie ma szans.
Nie ma szans.
Już z dwojga złego już wolę tamto.
No.
Jest po lewej jeszcze? O Jezus Maria.
Ej, tu jest coś na środku, stary.
Co?
Tu jest coś na środku.
Nie ma, ja nie mam latarki. Co tam jest? O,
Nic nie ma, nic nie ma, stary, tylko opony. Dobra, idziemy dalej.
co jest? I oczy po lewej. Oczy zawsze na coś patrzą. A z tej strony oczy patrzą na te z drugiej strony. A my jesteśmy w środku, czyli oczy patrzą na nas teraz wszystkie. Ale jest grubo.
Powiem wam, widzowie, naprawdę ja czuję taki niepokój, takie kurde napięcie duże. Czabi! Co to? Co ty ten? Hamburgera żre w tym momencie. No szczyt! A daj jednego. Też bym zjadł. Chyba że już nie masz. Nie śmieć, stary. Nie można śmiecić w takim miejscu.
Jestem głodny jak cholera.
Ja też.
Niestety, a ze stresu się jest głodny 3 razy. Ej. To jest napisane here. Kończą się oczy. Tu jest zamazane duże oko, jedno wielkie. Po prawej.
Jakiś uśmiech.
Napis. Mu.
Mi.
O.
Nie, nic nie leży.
Wysypisko śmieci. Okej. Ja uważam, że ogólnie tutaj nic nie ma takiego szczególnego oprócz śmieci, wiesz.
Dobra ta żelka, co?
Bardzo dobra, dobrze.
<laughs>
Czy jeszcze? Trzy? Trzy? Mogę jeszcze jedną?
Schowaj na później.
Zawsze cukier przyjmę.
To prawda, ja też.
Ty co to jest? Ty to widzisz?
Poroże jelenia na ziemi?
Kabel. Nie widzisz kabla zwisającego?
Jaki duży!
W ogóle, co to jest za pokój? Zobacz, jakie ma dziury.
Ej, chwila, ja nie byłem nigdy w życiu w tym pokoju. Tu, w tej części. Nigdy. Tu.
Ja też nie.
Co widziałeś tam?
Napis.
Magista. Wyszków jakiś, nie?
Patolog Radomiak.
Pozdrowienia. Będziemy do patologa szli po tym odcinku. I się
O kurde, ty co to jest, mięso?
Nie, chyba
Nie.
Drewno.
drewno spadło. Jezus Maria.
Ej, panowie, czy widzicie to samo co ja?
Ej, to nie jest kabel. To nie jest kabel. To nie jest kabel.
Co? A co to jest?
To nie jest kabel. To jest bandaż.
A co to jest? Jaki bandaż?
I masz dziurawą ścianę.
O kur...
Zostaw, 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 zostaw.
Stary.
To jest bandaż w pokoju.
Co jest?
Ja tam nie idę. Nie, Jack. Ja tam nie idę. Nie ma.
No. Cały odcinek wam mówię, że czegoś nie zrobię, a wy dopiero kiedy coś się naprawdę pojawi.
Nie ma takiej opcji, że... Słyszałeś?
Wszędzie słychać.
Co robimy?
Ja włączam drugą kamerę. Bo jak mamy umrzeć, to przynajmniej na dwie kamery. Powiem ci tyle, bardzo po cichu. Już nie rozmawiamy prawie w ogóle, dlatego że ktoś może tu gdzieś być. I tyle. Dobra. O nie, o pier...
Chodź, stary, chodź. Chodź.
Nie, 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 nie.
Chodź.
Jest zakrwawione prześcieradło i ktoś tam leży. Nie, poważnie mam, jest zakrwawione prześcieradło i ktoś tam leży.
Co jest? Musimy to sprawdzić.
Ktoś bandażem, dobra, właśnie. Ja już widziałem to, serio.
O.
Dzwonimy na policję albo wchodźcie, zobaczcie.
Stary, jest doktor, który przytrzymuje dzieci, a my nagle znajdujemy takie coś.
Nie widzieliście tego, co ja. Zobaczysz, co tam się dzieje, a ja wyzwania mam 997 albo 112. Idźcie zobaczyć w tym.
Dzwonimy?
Zobaczcie, co się dzieje, a potem ocenimy serio. Idźcie, na poważnie.
Chodź z nami, Jack.
Nie, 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 nie.
Chodź.
Ja wam mówię poważnie, zobaczcie, co tam się odpierdala.
Biorę, czekaj. Stary, biorę to.
Zostaw to, bo cokolwiek zrobisz, będzie twoja wina. Zobacz, co tam się dzieje, tłukł. Wejdźcie we dwóch, a potem dopiero zacznijcie rzucać się bawić. Mówię wam serio teraz. Koniec odcinka.
To co, nie brać tego?
Dla widzów macie wejść i zobaczyć, co tam się dzieje, bo nigdy w życiu się coś takiego nie zdarzyło. W końcu, widzisz to?
O kur... O kur... Jest, i stary.
Zostało.
Ja pierdzielę. Nie. Co robimy w tym momencie?
No. Mówię ci serio, albo to jest prank czyjś, albo ktoś leży tam teraz.
Spieprzamy stąd.
Kiedyś znalazłem tu martwego psa, ja nie jestem w ogóle zdziwiony. Albo ktoś robił operację w opuszczonym szpitalu. Musimy zobaczyć, czy ktoś tam jest w środku po prostu i tyle.
I...
Jeżeli jest, dzwonimy od razu na policję. I tyle.
Dobra, stary. Musimy tam zajrzeć.
Także zobaczcie, ja już zagłosowałem na swoją postać. Ja wybieram DJ-a, DJ mi się akurat najbardziej podoba. A teraz wejdźmy do naszej ulubionej gry. Let's go. Dobra, moi drodzy, także wbijamy do postaci. Tutaj mamy 10 klepsydr piasku. Oczywiście odbieramy. Let's go. Co? Plecak jest pełen? Plecak pełen cashu, wypełniony aż po brzegi. Let's go. Auto pędzi, samo zmienia biegi. To aucik robimy, no nie przyda się. Cyckonosz! Sprzedajmy w końcu ten cyckonosz. Na co nam jest cyckonosz? Szanujmy się, moi drodzy, szanujmy się. Nie <laughs> można, nie noście chłopaki cyckonoszy, bo to zarezerwowane jest dla dziewczyn, okej? Dobra, wbijamy do karczmy. Dobra, odbierzmy w końcu tą klepsydrę z piaskiem. Dobra, i oczywiście mamy evencik. Wbijamy, moi drodzy. Tutaj, zobaczcie, dziś jest szczególny dzień. Nie pamiętaj się po karczmie. Co więcej, w mieście otworzył się magiczny portal. Dobra, let's go. Zobaczmy. Zagrajmy. Moi drodzy, zagrajmy za siano. Ej, 11 tysięcy. Dobra, gram za grzyby. Gram za grzyby. Tutaj jest czerwona kuleczka, uwaga. Jezu, nie wiem. Tutaj, dobra. Tutaj chyba w prawo. Obstawiajcie. Lewa, środkowa czy prawa? Ja obstawiam, że prawa. Wcześniej w ogóle nie grałem w to, więc no nie mam doświadczenia w tej grze i boję się, że przewalę dużo grzybów. Zobaczcie, jaki on jest zdezorientowany, ten ziomek. Lewa, środkowa czy prawa? Ja biorę prawą. 10 grzybków poszło. No dobra, idziemy do karczmy, to nam lepiej wychodzi niż hazard. Pamiętajcie, unikajcie hazardu, nie można korzystać z hazardu. W ogóle, broń Boże. Dobra, let's go. Bierzemy jak najwięcej doświadczenia. Oczywiście, że tak, doświadczenie musi być. 15 szczęśliwych monet. Idziemy do doktora ABWW. Kręcimy kołem. 1800 złota, 1200 kamieni, 13 tysięcy złota. Dobra, przyspieszamy. Let's go. Mamy... Dobra, to używamy, oczywiście, że tak. Ej, to jest mocarne. Jakie mocne, dobra. Wbijamy dalej, kręcimy. Znowu plecak jest pełen. Co oni oszaleli? To sprzedajemy. I kręcimy. Let's go, let's go, let's go, let's go. Szybciej, więcej. Co on tak płacze? Patrzcie, on coś przegrał mocnego. Ciekawe, co to będzie, dobra. Słabe, bardzo słabe. Eliksir Kujona. I to daje inteligencję. Nie, dziękuję. Właśnie, zobaczcie, bo ja tu nie mam potek żadnych wypitych. Czekajcie, wbijamy do gabineta magii. Wbijamy do gabinetu magii. Let's go, nowy towar. O, i to jest to. Kup. Pyk, wypijamy. Oczywiście, że tak napisie. Let's go, jeszcze siła. Niebieska fiolka, tylko że duża, XXL. O, to bierzemy. Dawać, dawać mi dużą fiolkę. Kupujemy, kupujemy. O, to jest też potrzebne.
Pijemy. Tak jest. Jest! Jest siła, napij się, tak jest. O to chodzi, moi drodzy. O to chodzi. Wbijamy do twierdzy. Zobaczcie, tutaj u nas w mieście pojawia się legendarny loch. Jest otwarty. Wbijamy. Legendarny loch Ultimate czy legendarny loch? Dobra, wejdźmy w legendarny Ultimate. Dobra, poszło. Moi drodzy, piwniczka w tawernie. Wchodzimy. Wejdź, oczywiście, że wejdź. Czekajcie, czy oni są 50 klepsydr, żeby tutaj wejść? Czy oni są normalni? Dobra, wbijamy. Za mało surowców. Idziemy. Ej, to są te eliksiry, zobaczcie! Takie latające. Tu to jest to samo. To i to. Czekajcie, wejdę, wrócę. Gdzie to jest? Tak, eliksir wiecznej męki. Padły, tak jest. Nie można tutaj zaczynać ze mną. Jakiś tutaj zombie, biedny łajdak. <laughs> Biedny łajdak. Ja nie mogę, dobra. Wbijamy. Jakie krówsko, krówsko zombie. Byk zombie, mięsożerne bydło. Ja nie wiem, te bydło to odwala. Odwalam temu bydłowi. Temu bydłu! Ulepszymy koszary, zbierzemy troszeczkę surowców. Nie zakończamy, okej. Czemu ja przerwałem? Chwila. I tak, szukaj klejnotów, szukamy klejnotów, zakończ. Let's go. Moi drodzy, to by było na tyle. Koniecznie wchodźcie, link macie w opisie. Głosujcie na mnie. Wybierzcie, która postać wam się najbardziej podoba i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, yo!